Wreszcie nadszedł dzień pożegnania, łezka mi się w oku kręci. Muszę przyznać nie bez racji, iść do szkoły nie mam chęci.
Rok szkolny minął, kart w kalendarzu było niemało. Codziennie jedną zdejmował czas i cóż powiecie, ot przeleciało. Rok szkolny minął jak nic od czasu.
Gdy maj nadchodzi i kwitną kwiatki, a ty już kończysz swe siedem lat. Żegnasz zerówkę lub sześciolatki i zaraz ruszysz dalej w świat. Hej, przedszkole ukochane, co bez ciebie zrobię ja? Może jednak tu zostanę jeszcze rok lub dwa.
Brakowało więc ci ani gagatków. Mamy parę gadów i spóźnialskich furek. Oraz tych, co piszą jak chmura pazurem.
To się nieraz w szatni spycha łokciami, więc się panie martwią i, i wzdychają czasami.
Ale kiedyś z nami skończą się kłopoty. Już my, panie, wszyscy zapewniamy o tym.
Niech panie nie myślą, że to puste słowa.
Już między nami powstała umowa. Gdy tylko od dzisiaj dwadzieścia lat minie, wszyscy się zjawimy u pań w gościnie.
I na szkołę już czekamy. Czeka, czeka na nas szkoła. Szkoła wspaniała i wesoła. Czeka, czeka na nas klasa.
W życiu różne są zawody, chyba ich kilkaset znam, a ty, przyjacielu młody, kim zostaniesz? Wybierz sam. Będę marynarzem, żoną taką pasa.
Ja też przybiegnę, będę już doktorem. Nadzwyczajny syrop ze sobą zabiorę.
A ja za lat dwadzieścia będę budowniczym i tyle miast buduję, że trudno policzyć.
A ja będę kucharzem doskonałym, jakich na świecie mało. Zrobię wam kolację, myślę, że przyznacie mi rację. A mnie bardzo ciekawią maszyny liczące, zmajstruję ich tysiąc albo dwa tysiące. Gdy ktoś z was będzie chory, o tym pamiętać warto, ja będę troskliwą pielęgniarką. A ja za lat dwadzieścia przylecę w rakiecie i spytam, czy wy panie też zechcecie polecieć. Ja bym chciała mieć ogródek, a w nim róż jak najwięcej. Zrobię z róż piękny bukiet i paniom go wręczę. A teraz niech panie tu spokojnie czekają. Niedługo się zmienimy z dzieci w mądrego człowieka. Czy będzie z nas pociecha, to już pokaże czas. Jak trzeba się uśmiechać, wyście uczyły nas.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle.
I'm on a journey, biggie, biggie, mama, one A to Z. Five, six, seven, journey, biggie, biggie, mama, from east to west.
Sangalewa, anawa, ah, ah, samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh.
Czarodziejskie znam wyrazy, które mówię wiele razy. Gdy przychodzę do przedszkola, to dzień dobry zawsze wołam. Zawsze mówię też dziękuję, jak obiadek mi smakuje. A gdy dostać chcę trzy grosze, wtedy mówię, ja poproszę. Gdy wyleje mi się kasza, głośno mówię, ja przepraszam.
Poprzepraszam, poproszę, do widzenia, dziękuję i dzień dobry. Na dzień dobry nic nie przecież nie kosztuje.
Chociaż świat dookoła dziwny jest i wielki, a my tacy mali, mali jak kropelki. Podajmy sobie ręce przez burzę i przez tęczę.
Gdy do przedszkola chodziliśmy, wiele się nauczyliśmy. Chociaż każdy z nas jest mały, mimo wszystko dużo wie, bo przedszkole nasze o to postarało się.
Posłuchajcie wszyscy naszych opowieści, co w przedszkolu robiliśmy, w głowie się nie mieści.
W miesiącu wrześniu nasze drogie panie z wielkim entuzjazmem zaczęły z nami nauczanie.
A potem był październik, liście z drzew leciały. Wtedy na zielonych lekcjach w Kalinie dzieci wiedzę na temat lasu zdobywały. W listopadzie świąteczną choinkę robiliśmy, z rodzicami przy dywanie się bawiliśmy. W grudniu Mikołaja w przedszkolu witaliśmy i do wspólnego stołu wigilijnego siadaliśmy.
W styczniu karnawał, taniec korowodny gościły też w naszych progach na Dzień Babci i Dziadka seniorskie rady.
Luty miesiąc krótki, a nauki wiele, lecz na balu przebierańców wspaniale bawili się przedszkolni przyjaciele.
W marcu jak w garcu zimę żegnamy, wiosnę witamy.
W kwietniu na warsztatach czekoladowych owocowe szaszłyki składaliśmy i pyszną czekoladę piliśmy. W maju mieliśmy dużo pracy, uroczystość Dnia Matki i Ojca obchodzili przedszkolacy.
Szybko czas upłynął, już czerwiec mamy, na ostatnią przedszkolną wycieczkę do Family Parku wyjeżdżamy. Było tam dużo atrakcji, ale pora się pożegnać. Nadszedł już czas wakacji!
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są. Jest tego warta, nic się nie zmieniło. Dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. I w sercu schowam na dnie.
Ciągle coś załatwia, jednak jest tu z nami. Przyszła się pożegnać dziś ze starszakami. Więc serdeczne dzięki wszyscy jej składamy. Słowa tego wiersza dla niej dzisiaj mamy.
Pani dyrektor zawsze uśmiechnięta, miła dla każdego, o wszystkich pamięta.
Pani dyrektor, kochana, my dziękujemy dziś pani.
Nasze panie nauczycielki od maluchów,
średniaków i starszaków, które zawsze z nami były i dużo nas nauczyły.
Przedszkolne kucharki od rana się krzątają i smaczne posiłki dla dzieci mają. Żeby przedszkolaki nie chorowały, kolorowe kanapki z witaminami dostawały.
Największe kolejki się ustawiały, kiedy na talerzach pyzy lądowały. Inne jeszcze smaczne dania gotowała pani Mariola, Felicja i Hania.
Tutaj czas beztrosko płynie, miło płynie nam. Przedszkole, przedszkole, ulubione miejsce moje.
Szkoła zaprasza nas! Dziękuję, dziękuję, dziękuję za wszystkie chwile.
Bardzo Wam dziękuję że, za przepiękny występ, za bardzo miłe i serdeczne słowa, które kierowaliście i do mnie, i do pań, które z Wami przez nieraz trzy, cztery lata pracowały. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję.
Życzę samych szóstek. Życzę samych szóstek. Wręczę Ci tak dla Ciebie. Trzymaj to tak porządnie. Najlepszą, najjaśniejszą gwiazdą tej klasy. Jeszcze to mała. Trzymaj to, kochanie moje.
Słuchaj, to jest dla Ciebie, trzymaj. Gratuluję Ci.
Rączka. Same droga rączka, prawa. Same szóste. Żebyś nas ciągle odwiedzał, tak?
I Ewo, za cały trud wychowania, za wszystko, za...
Ojej, ojej. Dziękuję, dziękuję ślicznie. Momencik pobawimy, bo teraz pakują.
To wszystko zależy od dwóch stron. Jak my chcemy i wy chcecie, wtedy wychowanie. Zabiera. Fajne, nie?